Napuchnięty po wczorajszym.
Peterku, od wszystkich twoich ulubionych znajomych. Tu masz.
Wszyscy, od wszystkich, którzy cię kochają.
O matko jedyna.
Którzy cię kochają.
A wielbicieli masz grono bardzo duże.
Zobacz, kto cię kocha. No.
Osobiście wręczam, bo nie było takiej koperty do dostania.
Tak.
On
Czy ja muszę wszystkich
I...
założył ten kask, żeby się nie całować widocznie.
wymienić, bo chyba się nie wyrobię.
Nie. I tutaj masz bardzo ciężki prezent.
Drobiażdżek.
Orzech do zgryzienia.
Mały drobiażdżek taki.
Ciężki orzech. Grażyna, to jest tak zimno?
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Nie, bo już wychodzę.
Czekajcie, bo się grzeje.
Czekaj.
No mnie jest zimno, ale ja
Właśnie kurtkę i, i potem przyjmij.
Przychodzę, wychodzę, to co?
Jakby ktoś chciał pożyczyć, to służę, nie?
Bo ktoś ubierze.
Wejdzie ci na głowę?
No otwieraj prezent.
Wczoraj.
No otwieraj prezent. Raz, dwa.
Tylko nie roz... nie rozwiązuj tak szybko.
Nie stłucz.
Nie rozsyp.
O, no. Trzeba uważać, kurczę, na to. Musztarda!
Idziemy na automaty jutro, Mirek.
Wow, dziękuję bardzo.
To jest na kask jakby co.
No, na kask.
I gogle.
I gogle.
No kask już mam, nie? Teraz jeszcze na gogle.
No to jeszcze gogle sobie dokup.
No kask mi oddasz, no, zamiast kupisz sobie na narty kask.
Ale może być też na myjnię.
Ale wiesz co, ja w sumie myślałam, że to większy ten słoik będzie.
Ja też myślałam, że tyle kasy.
Taki malutki.
Crazy trochę tak na Photoshopie zrobił.
Także fajnie się częstują, nie?
No, chyba trochę podretuszował.
A jakie, jakie to są? O.
Zretuszował go trochę.
Te grube też są, no.
Kogo? Ten słoik.
No.
A i ktoś jeszcze te włożył papierki.
Nie, tak, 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 bo to nadwyżka była.
Co innego.
Nadwyżka, no i bardzo dobrze.
Zdrowie Państwa!
Świeże dwójki tłukłam w garażu. Daj dwie drinka ty, tego, zdrowie twoje.
No ale przecież miała samochodem jechać.
Zdrowie. No jadę.